Się rozczulałem nad krzakami. Te krzaki dosadzili kolejarze w 74 roku na Krzyż Pierwszomajowy. Może panie nie pamiętacie, ale ja to pamiętam, bo tam mieszkałem. To coś tam na tych krzeczkami się rozczulałem, bo to nie są drzewa, to państwo zieleni nie widzieli. Tam trzeba iść do lasu miejskiego.
Ale wie pan, dlaczego te krzaki posadzone były? Bo tam strumienie wody wymywały ziemię stąd.
Ja w tym stawie ryby i karasie łapałem i smaczne były i do tej pory nie dolegam.
Tam wymywały dlatego stąd.
Ja bym proponował, żeby można, przecież można by było tam za tym stawem taką wokół obrzeży zrobić jakoś taki plac spacerowy dla ludzi w podeszłym wieku, których jest sporo.
Ale zgódźmy się chyba wszyscy, że coś wreszcie z tym terenem trzeba zrobić.
Tak.
I można tylko przyklasnąć tej inicjatywie.
Robić, budować jest okej.
A poszczególne detale, no to...
A rowery to niech jeździ i tak dalej.
Ale
To tam
Przepraszam, a taka mapka może się w internecie gdzieś ukazać?
Tak, może się taka mapka pojawić w internecie.
Kiedy?
Jest też do dyspozycji Państwa nasz wydziałowy adres mailowy rm@olsztyn.eu, na który też bardzo proszę wszelkie Państwa pomysły, propozycje czy komentarze do tego nam przysyłać. Ponieważ w tej chwili będziemy przystępowali do opracowania dokumentacji projektowej, te wszystkie zapisy będą uszczegóławiane. Na razie jest to koncepcja po wstępnej analizie i takiej bardzo, bardzo szacunkowej inwentaryzacji zieleni, która obejmuje te elementy, które Państwu przedstawiałam, czyli plac zabaw dla dzieci najmłodszych, skatepark dla dzieci młodszych, starszych i najstarszych z widownią w formie drewnianych podestów na przykład do siedzenia, siłownię na świeżym powietrzu, miejsce do wypoczynku nad wodą, być może z piaskiem, być może ze żwirkiem, na którym będzie można rozłożyć koc i po prostu posiedzieć, wykorzystanie tej naturalnej altanki, którą Państwu pokazywałam, do takiego miejsca wypoczynku i spokojnego spędzenia czasu, no i wykorzystanie istniejącego naturalnego spadku terenu na zjazd saneczkowy, bezpieczny, po którym dzieci będą mogły w zimie jeździć na sankach, w lecie biegać. To jest nasza propozycja, czyli to, co kiedyś było.
Czyli to, co kiedyś było po prostu. Ten arcyciekawy.
Tak, tarasy drewniane w miejscach, tak, drewniane tarasy, na których będzie można usiąść, odpocząć.
Czyli woda będzie czysta, tak?
Nie, postaram się mówić głośno. Jak dla mnie to, jeżeli chodzi o samą propozycję tego zagospodarowania tego terenu, to nic dodać, nic ująć, bo jest wszystko dla osób w każdym wieku i na każdą porę roku praktycznie. Więc sama koncepcja wygląda naprawdę fajnie, ja do niej zastrzeżeń osobiście nie mam. Natomiast mam pytanie, na kiedy jest przewidywany czas realizacji, czyli kiedy realnie możemy się spodziewać, że to zostanie zrobione i mniej więcej, jeżeli jest to możliwe, jaki jest szacunkowy koszt wykonania?
No właśnie po to chcemy przystąpić do tego projektowania, żeby oszacować koszt, no bo jak Państwo wiecie, wbrew pozorom elementy zagospodarowania terenu nie kosztują mało, szczególnie jak chce się je zrobić nowocześnie i fajnie. Mamy nadzieję, że zgłosicie Państwo ten temat również do Olsztyńskiego Budżetu Obywatelskiego, żeby jakby wspomagać się też z tej strony. A przystępujemy w tej chwili do opracowywania tych projektów, bo pewnie to nie będzie tylko ten jeden park w całym mieście. Po to właśnie, żeby mieć oszacowane koszty, żeby mieć wymyślone, co chcemy budować i w miarę możliwości sukcesywnie zdobywać pieniądze na realizację tego. No, otwiera się nowa perspektywa unijna, może tam będziemy szukać środków. No wiadomo, że to nie wszystko będzie pochodziło wyłącznie z budżetu miasta, no bo jak wiemy, budżet jaki jest, każdy wie i za dużego pola manewru tam nie ma, no ale od czegoś musimy zacząć, tak? My musimy wiedzieć, czego chcemy, musimy wiedzieć, ile to będzie kosztowało, bo chociażby no, nasadzenie kompensacyjne z inwestycji drogowych, czy tramwajowej, czy każdej innej, no, bardzo dobrze mogłoby wspierać ten projekt, a niekoniecznie być sadzone w miejscach jakby no, takich trochę nieskoordynowanych. Po to są te nasze działania. Myślę, że do czerwca, jak będzie gotowa dokumentacja, to będziemy też znali koszty.
Kontynuując jeszcze, bo w momencie decyzji o sprzedaży tegoż terenu w Gazecie Wyborczej pojawiła się taka wypowiedź. Pozwolę sobie ją przeczytać, że to była wypowiedź rzecznik Urzędu Miasta. Miasto stara się pozyskać inwestorów, dzięki którym możemy jako Urząd Miasta realizować zadania prospołeczne wzbogacające przestrzeń ogólnomiejską. W tym przypadku można pogodzić oczekiwania inwestora z oczekiwaniami mieszkańców. I z tej wypowiedzi możemy wnioskować, że miasto ma pieniądze na zagospodarowanie tego terenu ze sprzedaży tego terenu, to jest 3 300 000. I to absolutnie nie jest jak gdyby, nie oczekuję tutaj w tym momencie jakiegoś komentarza, ponieważ za dysponowanie, no to niestety odpowiedzialne są osoby, których prezydent przyszedł, nie ma tutaj na spotkaniu, czyli prezydent i pani wiceprezydent, ale proszę przekazać tą sugestię panu prezydentowi, że pieniądze są, bo
Skoro sprzedał mimo wcześniejszych obietnic, to mniemamy, że sprzedał po to, żeby zrealizować ten piękny projekt.
Ja myślę, że sugestie przekażemy, a dzisiaj spotkaliśmy się z Państwem, żeby dyskutować o tym projekcie, to jeżeli macie swoje propozycje, jeszcze pytania.
To ja mnie też tutaj mi się podobało właśnie, zgadzam się z panem, tutaj bardzo fajnie wszystko pomyślane, fajnie, że tor saneczkowy też dla dzieci, że państwo też tak pomyśleli o tym. Może właśnie warto uwzględnić to, żeby może tych jednak rowerów tam nie było, bo jeśli będzie taki No, miejsce wypoczynku i takiej spokojnej rekreacji to może rowery chyba, nie wiem, niekoniecznie, ale te stanowiska dla rowerów fajnie, żeby były, żeby ktoś jak rowerem przyjedzie, żeby sobie mógł go odstawić. I bardzo też fajnie wyglądały te różne takie designerskie, nowoczesne te rozwiązania, to gdyby było właśnie, gdyby to Państwo właśnie w tym kierunku szli, to też było fajnie, żeby może coś innego, co by wyróżniało to miejsce, żeby dużo drewna było, tam takie fajne jakieś drewniane były konstrukcje.
Proszę Państwa, na pewno to nie jest ostatnie spotkanie w tej sprawie. To nie jest też tak, że my robimy spotkanie, żeby odfajkować, że z Państwem porozmawialiśmy, sprawę mamy załatwioną i teraz już robimy, jak chcemy. Także tak jak mówiła Pani architekt, projektujemy na razie do końca czerwca. Powiedzmy, że nam się to przesunie o tam tydzień, dwa, ale na pewno potem będziemy informowali dalej, jak to wygląda. Jutro na stronie Urzędu Miasta, czyli na olsztyn.eu będzie już ta prezentacja, gdyby ktoś chciał jeszcze się raz zapoznać. Będzie adres mailowy, na który można pisać, ale przede wszystkim prosimy też o kontakt z Radą Osiedla, bo Rada Osiedla też jest na bieżąco informowana i na pewno będzie nam wszelkie Państwa uwagi przekazywała. Także na razie jakby tyle, jakby proszę pisać i do Rady Osiedla, i do Wydziału Rozwoju też swoje pomysły, to jest rm@olsztyn.eu. Swoje pomysły i my zbierzemy to wszystko i uwzględnimy na pewno przy projektowaniu.
Pan Bartek?
Tak, co do samych zejść, to zejście od strony ulicy Poprzecznej. Tak, bo tam jest dosyć duży spadek. Jak to będzie rozwiązane? Głównie pytam pod kątem osób starszych, tudzież osób z wózkami, to tak, żeby to było, no nie było takiego gwałtownego spadku. Jak to się zaplanuje?
Schody. Schody to jest rozwiązanie najprostsze, tylko pytanie dla kogo. Tak, spadek jest dość duży. Oczywiście pochylnia, czy inaczej, no chodnik zgodnie z przepisami może mieć maksymalny spadek podłużny 5%. To jest wbrew pozorom bardzo mało. Powyżej 6% to już jest obowiązek stosowania, balustrady dwustronnej, czego w terenach rekreacyjnych też staramy się unikać, bo te balustrady nie przynoszą chluby, ani nie wyglądają super estetycznie. Więc będziemy zastanawiali się nad takim rozwiązaniem, które też jest dopuszczalne. To się robi w taki sposób, że robi się płaskie elementy o spadku tym właśnie 5%, potem jest bardzo króciutki odcinek ze spadkiem 15% dopuszczony przez prawo i znowu płasko, i znowu taki mały spadek i możemy zrobić w taki sposób, no albo nie wiem, czy Państwo widzieliście w Siedlcach taką pochylnię, to jest tak, nie wiem, chyba 9 razy taka serpentynka. Tak naprawdę technicznie i zgodnie z przepisami innego wyjścia nie ma, tak? No bo przepisy narzucają twardy spadek.
Taki, po którym jest dopuszczony ruch pieszy i ruch osób niepełnosprawnych, to jest 5%, chyba że stosujemy schody, ewentualnie windę czy platformę. Te platformy to też nie jest w takim terenie rozwiązanie bardzo dobre, ponieważ one są niestety nieodporne na wandalizm i bardzo szybko są zniszczone i też nie spełniają swojej roli. Także no, w Olsztynie, tak jak w wielu miastach w Polsce, może nie we wszystkich, no bo ja pochodzę z miejsca, gdzie takich problemów w ogóle nie ma, bo jest płasko jak na talerzu i w ogóle nie ma problemów spadku. No w Olsztynie niestety no, z takimi problemami się borykamy, no i tu będziemy się starali znaleźć takie rozwiązania, żeby one były jak najbardziej przyjazne wszystkim.
Te skarpy też trzeba uformować trochę chyba, no bo one są...
Jeszcze jedno, jeżeli chodzi o samo oświetlenie, taka może już jest taki pomysł, ale ewentualnie propozycja, czy tam można zastosować oświetlenie, nie wiem jak to nazwać, indukcyjne, na zasadzie, że nie musi się świecić całą noc, tylko jak jest ruch, czy jak coś jest, to wtedy się dopiero włącza.
To jak nad jeziorem mamy mniej więcej, coś takiego.
No, coś takiego.
Coraz częściej w takich miejscach oczywiście takie oświetlenie stosujemy. Pytanie, czy tylko, tak? Czy to nie powinno być jednak jakiegoś niewielkiego światła o niskim natężeniu, które się będzie świeciło prawie cały czas, a wzbudzane będzie tylko to, które jest prawnie przewidziane na oświetlenie na przykład ciągu komunikacyjnego. No to oczywiście te sugestie wszystkie zbieramy i przekażemy projektantom.
Musi być, bo noc nie panują.
A może by się jeszcze tak zastanowić, tak jak jest ten tor saneczkowy, fajnie zimą korzystamy, żeby jakby tym ciągiem poprowadzić ścieżkę rowerową na dół i potem ją wyprowadzić górą tą drogą techniczną, coś takiego, jakby połączyć dwie rzeczy, no bo wiadomo, że rowery zimą mniej jeżdżą i tak dalej, to jakoś tak pociągnąć u dołu, wtedy zamontować stojaki na rowery.
Zimą tor saneczkowy, w lata też
I wtedy ten ruch rowerowy jest po określonym torze, można dojechać, zaparkować.
Dobrze, weźmiemy to też pod uwagę.
Z tym oświetleniem, pani architekt, to jednak, żeby było raczej stałe. Mamy tu doświadczenie z placu zabaw na Zamenhofa, gdzie kiedyś nie było jego w ogóle, było źle, teraz jest od 4-5 lat oświetlenie. To było jako tako, ale jak został teren urządzony poprzez ostatnio chociażby stół do gry w warcaby, dodatkowe ławeczki, mimo oświetlenia, to w dalszym ciągu, prawda, on jest dość hałaśliwy w nocy, prawda, służy nie tylko zabawom, ale również i nocnym dyskotekom, można powiedzieć, mamy przy ławeczkach, także gdyby nie było tego oświetlenia albo takie indukcyjne, no to by służyło, prawda, do takich zabaw tam jeszcze w takim oddaleniu, w dołku, prawda, do tego, żeby tych spacerów tam nie było, że tak powiem, w różnym wieku ludzi. Także to oświetlenie musi być raczej chyba stałe. Tak. Oczywiście LEDowe, prawda, to wtedy będzie tańsze użytkowanie.
No i sporo kosztów.
Na śmieci.
Na śmieci, bo
Czekamy na kolejne pytania.
Czy macie Państwo jeszcze pytania dotyczące prezentacji zagospodarowania?
Ja tylko chciałem powiedzieć jedną rzecz, że ja się z panem zgadzam i boję się, że jeżeli chodzi o realizację, to będzie, żebyśmy nie zostali zakładnikami budżetu obywatelskiego, bo tak jak pan słusznie zauważył, pieniądze na to być powinny, więc
Ale już słyszeliśmy, mamy 3 miliony. 3.
budżet może być
No, ze sprzedaży działki.
niezależny jakimś wspomaganiem, natomiast pieniądze oczekujemy, że państwo wygospodarujecie z pieniędzy, które zostały uzyskane za sprzedaż działek.
Dokładnie tak, ma pan rację i to też Wydział Rozwoju brał pod uwagę, stąd też nie chcę rzucać takimi kosztami, w jakich może to się zamknąć, bo do końca tak naprawdę sami nie wiemy. Natomiast nasza propozycja wykorzystania budżetu obywatelskiego jeszcze w tym roku, znaczy w obecnej edycji, tylko i wyłącznie na samo oświetlenie, jest spowodowana dwoma rzeczami. Pierwszym, żeby nie oddalać od siebie możliwości zrobienia tam szybko oświetlenia i skorzystania z dostępnych środków, a druga jest taka, że w tego typu terenach tak naprawdę bardzo trudno sfinansować ze środków zewnętrznych oświetlenie. Jeżeli udałoby się w tym roku skorzystać z budżetu obywatelskiego, bo wcale to nie jest pewne, bo być może mają Państwo zdecydowanie lepszy pomysł na zagospodarowanie tych środków. Wprawdzie w tym roku podobno środki mają być jeszcze większe niż w zeszłym roku, aczkolwiek do końca jeszcze nie wiadomo, jaka to będzie kwota. Ale nie chcieliśmy jakby zamykać tego, że nic nie robimy, będziemy czekali po prostu, aż środki nam skapną, tylko chcielibyśmy już, żeby wszyscy mieli jakby taki obraz sytuacji, że w końcu coś na tej górce Jasia może się wydarzyć i w końcu coś ten urząd zrobi. No, w końcu się ruszył i może coś zrobi.
Przepraszam, ale skoro inwestor kupił działkę, zapłacił żywymi pieniędzmi, to te 3 miliony zostały wpłacone do budżetu miasta. I one są, albo ich nie ma. Natomiast powinny być do wykorzystania, więc w tym momencie mówienie o sfinansowaniu oświetlenia czy czegośkolwiek innego z budżetu obywatelskiego, to uważam, że to jest nieporozumienie. Oczywiście mogą to być jakieś wspomagające rzeczy, natomiast te pieniądze powinny być wykorzystane zgodnie z tym, co mówił pan prezydent, więc
Znaczy, my też myśleliśmy, że to tak wygląda. Natomiast Główna księgowa, czy pani skarbnik, czy dyrektorka Wydziału Budżetu rozwiała nasze marzenia i niestety budżet miasta jest takim workiem, do którego jak wpadnie, to już tam jest bardzo ciężko znaleźć i wystarczy spojrzeć na deficyt, jaki jest w tym roku. Natomiast chcemy też brać odpowiedzialność za swoje słowa i nie oszukiwać, że weźmiemy te pieniądze z kosmosu, tak? Ale jest chęć, jest zespół, który jest wyznaczony już do tego, żeby coś zrobić i naprawdę już jak Państwo widzą, coś się dzieje. Może zbyt wolno, to się wydaje się, że to zbyt wolno, ale też obowiązują nas przepisy, obowiązuje nas prawo i do wszystkiego trzeba dochodzić zgodnie z tymi przepisami.
Ale to proponuję być tylko konsekwentnym w dwie strony, tak już kończąc ten temat sprzedaży działki. Jeżeli ratusz z jednej strony na początku prezentacji powiedział, że sprzedał działkę po to, żeby ludziom, tak mówiąc ogólnie, żyło się lepiej, no to bądźmy konsekwentni. Ratusz sprzedał działkę po to, żeby zyskać pieniądze na inwestycje nie związane z Górką Jasia, tylko zupełnie coś innego. I to jest temat jakby oddzielny, no nie? I jakby nie mydlmy tym oczu. I musimy się no niestety z tą decyzją pogodzić i wiedzieć, że sprzedaż tej działki nie ma niestety nic wspólnego ze względu na finansowanie z zagospodarowaniem tej właściwej Górki Jasia.
Jeżeli nie macie Państwo więcej pytań dotyczących propozycji zagospodarowania tego, o czym mówiła Pani Dyrektor, dla Państwa też jest to nowa rzecz. Proszę, jest pytanie.
Jeszcze jedno pytanie dotyczące toru saneczkowego. Jest to fajny pomysł, ale te zimy są tak piękne i obłędne w tym roku i w ubiegłym. Trwają 2 miesiące, więc racja bytu takiego toru saneczkowego to 2 miesiące w tym momencie. Jak on ma wyglądać? Czy to ma być jakiś betonowy, naturalny, czy jak? To jest raz. Dwa, co robić nim, z tym torem saneczkowym w lecie, jakie będzie miało wykorzystanie? I jeszcze jedna uwaga taka, że jest bardzo blisko domków przy Abramowskiego i załóżmy, że tam pojawi się 200 czy tam 100 dzieci, wrzask niesamowity, tam mieszkają ludzie starsi.
Ale już było super.
Mogły być jakieś obiekcje.
20 widziałem dzieci, mieszkam na całym roku, a kiedyś było po 200 właśnie i było elegancko, a teraz lato
No w tym roku nikt nie jeździł, bo takie są warunki do jazdy. A
siedzą,
poza tym faktycznie jak wykorzystać ten tor saneczkowy latem na przykład?
Proszę Państwa, tor saneczkowy na pewno nie będzie betonowy, bo
No i bardzo dobrze.
to będzie na pewno naturalny teren z Z trawą odporną na uszkodzenia mechaniczne, jak na boiskach piłkarskich, tak, wzmocnioną trawą, po której w zimie no, będzie można zajeżdżać na sankach, w lecie będzie można biegać, co dzieciakom też sprawia przecież ogromną frajdę, takie bieganie, po prostu bieganie z górki pod górkę. Sama wiem, bo mam takiego jednego, co kilometrówkę nabija bardzo chętnie. Natomiast no, betonowania na tym terenie nie będzie. No, nie zakładamy tutaj nawet elementy ciągów pieszych, tych spacerowych, to ja bardziej uważam, że to będą elementy takich fragmentów, czy w formie płyt regularnych, czy nieregularnych, oddzielanych od siebie trawą, takich, po których będziemy chodzić, ale absolutnie nie będzie to wybetonowany ani tor, ani żadna ścieżka. No oczywiście skatepark, no to jest jakby inna bajka, tutaj musi być trochę utwardzonej powierzchni, jeżeli oczywiście Państwo będziecie chcieli ten skatepark mieć w tym miejscu.
A jeszcze chciałam powiedzieć, że dzieci tam kiedyś zebrali pieniążki, było dwa słupy postawione, żeby grać w siatkówkę.
Wszystko w celu.
Czyli można coś takiego tam dodatkowo znaleźć takie miejsce, żeby
Oczywiście. Zapisujemy jako piłkę siatkową. Ja to rękami nogami.
Pole golfowe. A kiedy Państwo...
Piłkę, miejsce do zamontowania słupów do piłki siatkowej czy do takiej plażowej na tym terenie, w którymś płaskim, myślę, że będzie można bez problemu zrobić.
Proszę mi powiedzieć, ale na kiedy przewidujecie Państwo jakby realizację? To takie jakby, no szczerze.
Chcielibyśmy do czerwca zakończyć sprawy projektowe, oszacować koszty i potem szukać etapami pieniążków na realizację tego. Tak jak kolega powiedział, ze środków zewnętrznych może się uda pewne rzeczy zrealizować, tego typu rzeczy jak oświetlenie jest najtrudniej. Może się znajdzie kolejny sponsor jak galeria i zechce postawić następne 400 ławek w mieście. To będziemy wiedzieli, gdzie te ławki stawiać i jak nasadzenia kompensacyjne z gminnych środków, nasadzenia zieleni będziemy realizować. Także no, małymi krokami od czegoś trzeba zacząć. No, jest ten pierwszy krok zrobiony i idźmy dalej do przodu i będzie na pewno to
Rozumiem.
A jeszcze pytanko.
zrealizowane.
Tutaj pan miał pytanie, tak?
Ja tylko chciałbym, żeby przy projektowaniu uwzględnić, bo to tak żartobliwie, że jednak tu będzie większość ludzi starszych, a nie młodzież. Tutaj młodzieży dużo nie przybędzie, bo budownictwo tu nie ruszy.
Jak to? No jak?
Proszę Państwa,
No, sporo osiedle powstaje tam
Obok fabryk cementu.
po fabryce mebli.
Trójkę wnuczów mam, panie kochany. Mleczarni, tak, nie,
Proszę Państwa, ja jestem codziennie na Górce Jasia.
Tak, przy mleczarni będzie.
Widzieliście Państwo, ile jest młodzieży?
Ja też, mieszkam.
Ile jest młodzieży?
No ale nie ma gdzie to... Ale gdzie?
Na sankach było 5 ostatnią sobotę.
No właśnie.
Ale są jeszcze, bo siedzą przy laptopach.
Wie pan, ale swego czasu w Parku Centralnym też trudno było spotkać kogokolwiek, a w tej chwili każdego weekendu jest tam po prostu masa dzieci i młodzieży, tłumy są.
No właśnie, ja do tego zmierzam, że trzeba uwzględnić sprawy wszystkich.
Tak, długie, krzywe.
Jeden chce spacerować, drugi chce posiedzieć, trzeci chce się rowerem przejechać na drodze wjazdowo, czwarty chce coś może pociągnąć od czasu do czasu.
Pan miał pytanie, tak?
Ja mam chciałem pytanie od strony, bo przecież tam jest u góry ten węzeł gazowniczy. Czy jest jakiś pomysł na wizualne takie ukrycie, tak w cudzysłowie tego?
Będziemy go zielenią obsadzać tak, żeby wkomponować po prostu w zieleń, no bo usunąć go się nie da niestety.
Budżetu obywatelskiego osiedlowego czy ogólnomiejskiego?
Osiedlowego nie ma. Nie ma budżetu obywatelskiego osiedlowego, jest indywidualny, każdy może pisać z nas, mieszkańców, a jest budżet tylko ogólnomiejski.
Proszę Państwa, tak jak wspomniał Bartek, ten plan będzie, ta propozycja będzie dostępna na stronach Urzędu Miasta. Proszę zaglądać. Możecie także Państwo wszystkie propozycje dotyczące tego, co tam powinno się znajdować, co byście chcieli, żeby się znajdowało, przesyłali na adres Rady Osiedla, czy zgłaszali do Rady Osiedla, będzie przesyłali na adres, o którym wspomniała Pani dyrektor, rn@olsztyn.eu. Jeżeli nie ma więcej pytań, więcej propozycji, to dziękuję Państwu za uwagę. Dziękujemy bardzo Radzie Osiedla za możliwość zorganizowania tego spotkania u Państwa.
Będziemy mieli plan.